Rozmowa dnia Radia Poznań. Zaprasza Krzysztof Sadowski.
W porannej rozmowie Radia Poznań gościmy dzisiaj wirtualnie Annę Bryłkę z Konfederacji, posłankę do Parlamentu Europejskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ja tylko dla naszych słuchaczy szybciutko przekażę informację, że naszą rozmowę można też oglądać na facebookowym profilu Radia Poznań. Dlaczego odrzuciliście zaloty prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego i nie poszliście na spotkanie w sprawie utworzenia rządu technicznego?
<laughs> To, to raczej była, to raczej była kategoria w propozycjach bardzo, bardzo słabych, dlatego że my właściwie od wielu, wielu miesięcy mówimy, że dla nas celem jest rok dwa tysiące dwudziesty siódmy. Naszym celem jest wejście z jak największą reprezentacją w kolejnych, w kolejnych wyborach parlamentarnych do polskiego Sejmu. Natomiast no w tym, w tym czasie no koalicja rządząca ma cały czas większość w Sejmie i tutaj się nic na ten moment nie zmieni i najprawdopodobniej to wotum zaufania, które będzie głosowane w tym tygodniu, no potwierdzi cały czas to koalicję rządzącą i, i ten skład koalicji rządzącej się tutaj w najbliższych, w najbliższych latach nie zmieni do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, czyli do zaplanowanych wyborów parlamentarnych.
Ale, ale pani kolega Przemysław Wipler sugerował wczoraj w jednym z programów telewizyjnych, że rząd techniczny i owszem, ale inicja- inicjatywa musi wyjść nie od Prawa i Sprawiedliwości, a od posłów, w domyśle na przykład, jak rozumiem, posłów Stronnictwa, Polskiego Stronnictwa Ludowego, że potrzeba ich w sumie tylko piętnastu, żeby mógł powstać rząd techniczny. Pani zdaniem taki scenariusz jest możliwy, czy jednak absolutnie nie?
Nie, no nie jest w żadnym wypadku możliwe, dlatego że nie wyobrażam sobie, żeby P S L w tym momencie wychodził z koalicji rządzącej, tworząc jakiś rząd techniczny. Zresztą e, my, nasza sytuacja, sytuacja Konfederacji drastycznie się zmieniła, to znaczy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku my mam, wprowadziliśmy reprezentację poniżej naszych oczekiwań, ten wynik był wtedy poniżej naszych oczekiwań, natomiast rok dwudziesty czwarty i teraz wybory prezydenckie pokazały, że Konfederacja ma stabilną trzecią pozycję na polskiej scenie politycznej i nam zależy na tym, żeby w tym przyszłym rządzie, ale generalnie w przyszłym układzie politycznym mieć tą trzecią reprezentację w polskim Sejmie i to wtedy dyskusja i negocjacje wyglądają zupełnie inaczej niż pozycja negocjacyjna, którą Konfederacja ma w tym momencie, która naszym zdaniem nie odwzorowuje teraz realnego poparcia na polskiej scenie politycznej. Ja przypomnę, że rok temu, dokładnie rok temu były wybory do Parlamentu Europejskiego. Ten wynik ponad dwanaście procent dla Konfederacji. Owszem, wtedy mógł nam ktoś zarzucić, że to jest jakiś wypadek przy pracy, że to nie odwzorowuje faktycznego poparcia dla Konfederacji. Natomiast już wynik w wyborach prezydenckich, te piętnaście procent i utrwalenie Konfederacji jako trzeciej siły politycznej no jest potwierdzeniem tego, że nie da się utworzyć bez nas rządu w dwudziestym siódmym roku, więc naszym <laughs> zadaniem jest po prostu tą pozycję do dwudziestego siódmego roku utrzymać i dopiero wtedy usiąść do negocjacji, które będą odwzorowywały realne nasze poparcie.
A nie boi się pani rozłamu w Konfederacji? Wiadomo przecież, że część państwa członków chce sojuszu z Prawem i Sprawiedliwością, część oczywiście jest temu przeciwna, a jest jeszcze przecież Grzegorz Braun z Korony Polskiej, który w pierwszej turze wyborów prezydenckich zajął czwarte miejsce, zdobył prawie osiem procent głosów i jak się okazało jest ważnym graczem po tej waszej prawej stronie sceny politycznej. Nie ma takiego zagrożenia?
Rozpadu Konfederacji? Nie, gdyby, bo gdyby miała się rozpaść Konfederacja, to ona rozpadłaby się albo w pierwszej kadencji, kiedy była w Sejmie, albo teraz, kiedy jest w drugiej kadencji w Sejmie. Konfederacja była tworzona w dwa tysiące osiemnastym roku właśnie z dwóch podstawowych podmiotów, czyli z Ruchu Narodowego i z, z, i z Nowej Nadziei, teraz kierowanej przez Sławomira Mentzena. I gdyby miała się rozpaść, to rozpadłaby się już dużo, dużo wcześniej. Natomiast o sile politycznej e, świadczy też zdolność samodzielnej rejestracji w wyborach parlamentarnych i owszem, pan Grzegorz Braun odniósł gigantyczny sukces teraz w tych wyborach prezydenckich, natomiast to nie musi się przełożyć na wybory parlamentarne. Dużo trudniej jest zarejestrować się w wyborach parlamentarnych. To już jest, to już jest dużo bardziej skomplikowana procedura, oczywiście wykonalna i tak dalej. Natomiast no, Konfederacja pokazała w tych ostatnich dwóch kadencjach, że jest niezależna, że jest podmiotowa, że, <laughs> że potrafi utrzymać się, się w tym parlamencie i że się nie rozpadła. No i to jest, to jest też ta, ta wiarygodność, to zaufanie, które mamy od wyborców, którzy docenili naszą obecność, którzy docenili również to, że my nie zmieniamy poglądów na potrzeby kampanii wyborczej, że to, o czym mówiliśmy w dziewiętnastym, dwudziestym roku, jest cały czas aktualne w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i nie musimy się wypierać błędnych głosowań, nie musimy mówić, że popełniliśmy błędy, do czego się boi przyznać PiS i, i kłamstwa, które są cały czas serwowane przez polityków koalicji rządzącej, którzy nie potrafią przyznać się nawet do błędu i do błędnych głosowań w, chociażby w Parlamencie Europejskim.
A propos jeszcze wyborów prezydenckich, szóstego sierpnia w Pałacu przy Krakowskim Przedmieściu czterdzieści sześć przez czterdzieści osiem zamieszka Karol Nawrocki. Jaka to będzie pani zdaniem prezydentura? Koncyliacyjna czy jednak mocno konfrontacyjna z jednym wyraźnym celem pokazać, że rząd nie robi nic, że czas na zmianę, a być może Karol Nawrocki będzie szukać okazji, żeby rozwiązać parlament i rozpisać przedterminowe wybory. Jak pani myśli?
Na pewno trzeba poczekać, bo dopiero skład nowej kancelarii prezydenta pokaże nam, jaka to będzie prezydentura, czy to będzie prezydentura bliżej PiSu, czy to będzie prezydentura bardziej niezależna, dlatego że no Karol Nawrocki jednak nie jest politykiem PiSu.
Niektórzy mówią, że to będzie wasz prezydent, a nie prezydent Prawa i Sprawiedliwości.
No, przede wszystkim Karol Nawrocki wygrał głosami Konfederacji, wygrał, wygrał głosami Sławomira Mentzena, wygrał też głosami e, wyborców Grzegorza Brauna, więc najprawdopodobniej będzie troszeczkę bliżej na pewno naszego środowiska politycznego, e, no ale cały czas jest jednak e, i był jednak kandydatem, kandydatem PiSu. Ja nie wiem, jaka to będzie, jaka to będzie prezydentura, czy ona będzie bardziej konfrontacyjna, czy ona będzie właśnie bardziej współpracująca. Natomiast na pewno przykre jest, że, że pan premier Donald Tusk no nie złożył do końca, moim zdaniem, gratulacji Karolowi Nawrockiemu w tym swoim trzyminutowym orędziu, które wygłosił tydzień temu. Ani razu nie wymienił nazwiska Karola Nawrockiego, gratulując mu zwycięstwa w wyborach prezydenckich. Więc spodziewam się, że jest, że będzie taka, że będzie niestety ze strony pana premiera takie jest już konfrontacyjne nastawienie. Zaskoczyło pewnie wielu, <laughs> że pan premier po, po ponad półtora roku rządów mówi, że dopiero będzie zabierał się do pracy. No, trzeba było się zabierać do pracy dużo, dużo wcześniej. Ja pamiętam doskonale te konferencje prasowe pana premiera, gdzie mówił, że odliczają tylko do okresu, kiedy zakończy się prezydentura Andrzeja Dudy i kiedy będzie ich prezydent, prezydent koalicji rządzącej. No okazuje się, że nie ma tego prezydenta, no więc co? Nie będzie żadnych ustaw, no bo, bo więc trzeba szukać, trzeba szukać dobrych rozwiązań. Ja uważam, że zawsze jest przestrzeń na to, żeby rozmawiać, że zawsze jest przestrzeń na to, żeby współpracować. Są tematy, w których pan prezydent i koalicja rządząca będą się różnić, ale są tematy, w których można współpracować i w których najprawdopodobniej pan prezydent podpisałby ustawy przygotowane przez rząd.
Polityka,
Inny jest problem. Problem jest natury takiej, że w rządzie są tak rozbieżne stanowiska co do tego, jakie konkretne rozwiązania przyjmować, że właściwie wydaje się, że problemy to mają ustawy z tym, żeby wyjść z polskiego Sejmu.
polityka zagraniczna, zagraniczna. Wyobraża sobie pani wizytę prezydenta Karola Nawrockiego w Kijowie? Przecież jeszcze niedawno prezydent elekt mówił o prezydencie Ukrainy, że jest nim zawiedziony. Mówił też, cytat, dziś nie widzę Ukrainy w żadnej strukturze, ani w, na, w Unii Europejskiej, ani w NATO, do momentu rozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków spraw cywilizacyjnych.
No na pewno jeszcze jest jedna kwestia, to znaczy prezydent Zełenski też ma swoje za uszami w kontekście wypowiedzi o jeszcze wtedy kandydacie na urząd prezydenta Karola Nawrockiego. Nie, no oczywiście, że sobie wyobrażam. Dlaczego mam sobie nie wyobrażać? To, to jest, to jest normalna rzecz. Bardzo dobrze, że Karol Nawrocki prezentuje swoje jasne stanowisko wobec członkostwa Ukrainy w Unii Europejskiej czy w NATO.
Pierwsza wizyta w Watykanie, a ta druga?
Jest duża część Polaków, jest duża... Proszę?
Pierwsza wizyta w, w Watykanie, a ta druga?
A nie wiem, <laughs> nie wiem, zobaczymy, tak. To jest, to jest decyzja już Karola Nawrockiego, gdzie, gdzie on widzi najważniejsze, najważniejsze swoje zadania i, i, i Kijów jest ważnym miejscem do odwiedzenia, i Berlin, i Paryż, i Waszyngton, i, i, i Londyn. Także jest tutaj kilka, kilka stolic, które powinny być na pewno w pierwszej, w pierwszej, pierwszej kolejności odwiedzone. Natomiast Kijów na pewno też jest na takiej liście i dobrze, żeby pan prezydent właśnie te nasze polskie postulaty wybrzmiały, które nie wybrzmiały na pewno za prezydentury Andrzeja Dudy. Czy to jest polityka historyczna, to jest, czy to jest polityka gospodarcza, czy to jest w ogóle przyszłość, przyszłość tych relacji polsko-ukraińskich.
Pojawiają, Mhm. Pojawiają się informacje o możliwych nieprawidłowościach przy liczeniu głosów w drugiej turze wyborów prezydenckich. Wiadomo, że w tej sprawie zbierze się Państwowa Komisja Wyborcza. W sieci jest petycja dotycząca ponownego zliczenia głosów. Podpisało już ją blisko dwieście tysięcy osób. Pani zdaniem głosy powinny być policzone raz jeszcze, protokoły sprawdzone ponownie?
Panie redaktorze, moim zdaniem tutaj jest jakieś pojedyncze błędy zostały podniesione do rangi jakiegoś nie wiadomo jakiego błędu w liczeniu głosów, dlatego że
No ale mówi się, że tych błędów już jest kilkaset. W kilkuset komisjach doszło do nieprawidłowości.
Panie redaktorze, ale każdy, kto jest obecny przy kampaniach wyborczych, wie, że komitety zgłaszają swoich kandydatów do komisji wyborczych. I jest przedstawiciel w komisji wyborczej z PiSu, z Platformy, z Konfederacji i wszyscy razem liczą te głosy. I naprawdę, owszem, błędy zawsze się zdarzą. Naprawdę, to są, ale to są, to nie są błędy, które mają wpływ na wynik wyborów. Koalicja rządząca, zresztą nie tylko, duża część też przedstawicieli koalicji rządzącej po prostu mówi, że trzeba ten wynik uszanować. Jest zwycięstwo w tych wyborach Karola Nawrockiego i owszem, błędy zawsze się zdarzały, natomiast jest ten, ta procedura, jeśli chodzi o liczenie głosów, zgłaszanie osób do komisji, no jest tak skonstruowana, że każdy, każdy komitet wyborczy ma tam swojego przedstawiciela, więc moim zdaniem błędy być może się zdarzyły, natomiast nie, mia- nie mają one wpływu na, na wynik wyborczy.
Ostatnie pytanie.
Owszem, gdyby to była różnica dwudziestu tysięcy czy dziesięciu tysięcy głosów, moglibyśmy dyskutować, ale to jest prawie czterysta tysięcy głosów. Tutaj nie ma nad czym, nad czym. Tu po prostu trzeba się pogodzić i iść dalej, <laughs> tak?
Ostatnie pytanie, bo musimy, pani poseł, kończyć niestety. Dzisiaj rano na Platformie X Roman Giertych napisał tak. Pan profesor Bodnar podpowiedział Andrzejowi Dudzie, aby cofnął weto i pozwolił legalnym sędziom na ocenę ważności wyborów. To szansa dla Karola Nawrockiego. Jest chyba czymś oczywistym, że bez legalnej uchwały o ważności wyborów wymaganej konstytucją nikt nie może zostać prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. I co pani na to?
No ale panie redaktorze, ta sama Izba uznała ważność wyborów w dwudziestym trzecim roku. To pan Giertych uznaje wynik w wyborach w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, czy nie? Bo jeśli, bo to jest troszeczkę taki szwedzki stół. Te orzeczenia, które się podobają koalicji rządzącej, są uznawane. Te, które się nie podobają, nie są uznawane. Więc jeśli ta sama komisja, która uznaje teraz wybory, Komisja Sądu Nadzwyczajnego, Komisja e, Izba Nadzwyczajna i Spraw Publicznych uznaje ważność wyborów, teraz wyborów prezydenckich, uznała ważność wyborów w dwudziestym trzecim roku, no to chyba nie powinno być żadnego, żadnych wątpliwości.
Bardzo dziękuję. Posłanka Konfederacji do Parlamentu Europejskiego była gościnią dzisiejszej porannej rozmowy Radia Poznań, Anna Bryłka. Bardzo dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Szanowni Państwo, dobrego dnia, do usłyszenia po godzinie osiemnastej w rozmowie bardzo politycznej. Krzysztof Sadowski, dziękuję bardzo.